Witam serdecznie. Bardzo proszę zobaczyć, jak można rozwiązać takie zadanie. Pani Kasia ma działkę w kształcie prostokąta. Długości boków prostokąta wynoszą odpowiednio 18 metrów i 14 metrów. Pierwsze pytanie. Oblicz, ile metrów siatki potrzeba na ogrodzenie tej działki, jeśli brama i furtka zajmuje 4 metry. Ile opakowań nasion trawy powinna kupić, aby na całej działce zasiać trawę? Jedno opakowanie nasion wystarcza na 20 metrów kwadratowych. Może zacznijmy od pierwszego pytania, czy polecenia. Oblicz, ile metrów siatki potrzeba na ogrodzenie, to znaczy musimy obwód policzyć tej działki. I odliczymy 4 metry, bo przecież z siatki nie będzie robiona brama i furtka. Więc tak, obwód. Wiemy, że nasza figura ma kształt prostokąta. Jeden bok ma 18 metrów, drugi 14 metrów, więc cały obwód tej działki ile wynosi? Oczywiście na górze jest również 18, po lewej stronie również 14 i teraz możemy policzyć obwód. Obwód to jest tak, dwa boki po 18 dodać dwa boki po 14 metrów, ile nam wyjdzie? Wykonajmy mnożenie sposobem pisemnym. 2 razy 8, 16, 6, 1 dalej, 2 razy 1, 2 plus 1, 3. Czyli tutaj 18 razy 2 to jest 36. Dodać 14 razy 2. 2 razy 4, 8, 2 razy 1, 2. Czyli 28. Ile to wyjdzie? Czyli 36 plus 28, 6 plus 8 to jest 14, 1 dalej, 1 plus 3 plus 2 to będzie 6. Czyli wyszło nam, że cały obwód tej działki to jest 64 metry. Ale trzeba odjąć 4 metry na furtkę i na bramę, bo to będzie pewnie wykonane z innych materiałów. Więc już możemy podać odpowiedź. Na ogrodzenie potrzeba 60 metrów siatki. I przejdźmy do drugiego pytania. Drugie pytanie dotyczy nasion trawy. Wiemy, że jedno opakowanie wystarcza na 20 metrów kwadratowych. Więc ile metrów kwadratowych ma cała działka? Znamy wymiary tej działki i teraz należy policzyć powierzchnię, ile metrów kwadratowych ma ta działka, bo jedna paczka wystarcza na 20 metrów kwadratowych. Więc liczymy pole powierzchni, czyli 18 razy 14, bo pole prostokąta to jest długość boku razy długość boku sąsiedniego. 4 razy 8, 32, 2 na dół, 3 do góry, 4 razy 1, 4 plus 1 plus 3, 7. 1 razy 8 to 8, 1 razy 1 to 1. Dodajemy te dwa wyniki. 2, 7 plus 8, 15, 5 na dół, 1 do góry i 2. Wyszło nam, że pole powierzchni tej działki to jest 252 metry kwadratowe.
No i teraz ile takich paczek nasion trzeba kupić? Skoro jedna paczka to 20 metrów kwadratowych, a my mamy 252 metry, więc należy wykonać dzielenie. W dwójce nie mieści się liczba 20, ale w 25 tak, raz. 1 razy 20, 20, odejmujemy, zostaje 5 reszty, ściągamy dwójkę na dół, 52 na 20 to jest 2, 2 razy 20 to jest 40, odejmujemy, zostaje 12 reszty. Czyli co? Czy pani Kasia powinna kupić 12 paczek nasion trawy, czy powinna kupić 13? Bo jeżeli kupi 12, to troszeczkę jakiś fragment nie zostanie obsiany. W związku z tym powinniśmy podać odpowiedź. Pani Kasia powinna kupić już 13 opakowań trawy. Troszeczkę nasion może jej zostać, albo też gęściej po prostu posieje to, co jej zostaje. Dziękuję bardzo i życzę miłego dnia.